Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Fiflak. Dawno mnie tu nie było na YouTube. Jest ze mną Famol. Jest ze mną Rizu.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Rizowski Polska.
Okej, Famol jesteś?
No jestem, jestem.
I jest z nami Famol, który do, będzie nam towarzyszył jako y, osoba, która będzie no, z nami po prostu siedziała na kanale.
Nie zapominajcie też, że ja w przyszłości planuję grę wypuścić.
Także... Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Zanim pierdolniesz e, e, reklamę, na razie poczekaj do parę minut, dobra?
No dobra.
Ja ci powiem kiedy. Chodź, Rizu. Więc tak, dzisiaj będzie Dead by Daylight. Rzadko kiedy co nagrywam. Ostatni odcinek wysz... Ostatni odcinek ogólnie, ostatni, ostatni rok temu był z FNAFa. Yy, I teraz zrobiłem no, no odcinek, taki mini odcinek z czterominutowy bodajże, coś takiego z jak pokonuję Roaring Knighta w Deltarunie. Tam jest na, już na kanale bodajże. Yy, A ten odcinek pojawi się w piątek, czyli jutro, w święto w sumie. Więc yy, jak chcecie więcej Dead by Daylight, to yy, łapkujcie, komentujcie, czy cokolwiek innego i, i you know, no i będziemy więcej tego nagrywać z Rizem ewentualnie. Ktoś coś ma więcej do powiedzenia? Wspaniale. I zapraszam was na e, Crazy Famol, kanał Crazy Famol oczywiście. Bardzo fajny serię z e, Famolversum robi tak zwaną. Rizu.
No co?
No, ready. Jeszcze się w ustawieniach muszę pobawić chwileczkę. Dobra, meczyk już jest, przechwytuję. Chyba jest przechwytywanie ekranu, jeszcze sprawdzę, upewnię się, tak jest, dobra. O Jezu, zapomniałem. Zapomniałem, że nie wywaliłem daru z Police Department.
O Jezu, clown!
O Jezu, no nie, najgorzej.
Będziemy mieć do czynienia z klaunem, kurde.
Przeczytasz jego opis?
No, butelki klauna uwalniają trujący gaz, fioletowe opary są toksyczne dla ocalałych, żółte opary pobudzają zabójcę i ocalałych.
Okej, dobra. Ja chyba będę tym, mm, wiesz, że będę naznaczony przez y, zabójcę tego. O, jest Police Department. W końcu! <laughs> Police Raccoon City! Po czterech próbach udało mi się to zyskać.
Dobra.
Dobra, ja już od razu kręcę gena.
Jedziemy. Jezu, ja jestem blisko klauna, kurw!
<laughs> Jak coś, ten film ma plus osiemnaście, także przeklinać możesz.
Ała! Dostałem.
A ja właśnie go słyszę, właśnie go słyszę, wiesz? Czekaj, zrobię tak. Dobra, idzie do mnie.
On jest na szczęście idiotą.
Nie, on jest debilem. On poszedł na dół. Gonicie?
Goni, goni! I mnie powalił, kurde.
O nie, zniszczył gena! Co za patałach?
Powalił mnie. No i mnie podniósł.
Bierzecie?
Tak, bierze mnie.
Bierzecie, dobra. Man, that's illegal.
Kurde.
Uj. Nie zdejmuj się z haka.
Nie zdejmuje się.
On cię bije. On jest obok ciebie?
Jaki debil!
Aha.
Jaki debil! Mnie chłop, kurde, ściągnął.
No to uciekaj. Tam kitra się chyba. Będę jeszcze musiał kamerkę w ogóle ogarnąć Ficowie na, na nagrania. Famol mi z tym pomoże, bo on sam korzysta z telefonu z kamerki, więc Famol mi pomoże. Więc możliwe, że na następnym nagraniu już będzie moja kamerka, będziecie mojego ryjoka widzieć.
No dobra.
Stój.
Zbliża się chyba. Zbliża się, kurde. Widzę go. Kurde, kopnął silnik.
Dobra, to było takie... Dobra, nie, myślałem, że jest kurwa przyjazny.
Kurwa, on mnie goni!
Dobrze.
Nie ma... Ała!
Dobrze, że cię goni.
Ała!
Czego ja zdejmuję bota, nie wiem. Jak do tego doszło, nie wiem. Nie mogę dalej mówić w tym.
Jezu, jak on ciepa!
No, klan jest prze... Klan z Koszalina jest przewalony, no i tyle, no. Brat wisi. Chuj, do... zajdę do niego, o.
No i zaś mnie powiesił, kurde.
O Jezu, psrany. On jest obok ciebie?
Nie.
Bocik. Nie widziałeś mnie. <laughs> On na mnie patrzy.
A nie, teraz on się zbliża chyba.
O nie, on jest przy mnie, on widział, jak ja wchodzę do szafy. Feromony mi rzucił.
Dobra, zdejmuje mnie ktoś.
Nie, nie wyjdę teraz z tej szafy, bo on mi feromony rzucił. Teraz mogę wyjść. Dobra. My nawet ani jednego bo, y, gena nie mam naprawionego. To jest przerąbane. Nagrywa się? Nagrywa się. Dobra. Przydałby mi się drugi monitor.
Chyba gdzie ja idę? Mogę go również oślepić, więc...
Dobra, bota nie ma co... O, siema. No, no nie ruszaj się!
No lecz.
Spadaj. Nie tu! Odwrót taktyczny!
Unikam, unikam latarki, więc... Oślepiłem? Jakim cudem ja go nie oś... Jakim cudem ja go nie oślepiłem? Naprawiam gena.
O nie, tędy nie ma przejścia. Nie, tędy przejścia nie ma! I chuj, uratowałem. A, siema.
Eee, dobra, nie rozumiem. Ja nie, nie strzeliłem typa. No nie, no nie, no nie, daj, daj, daj się wyleczyć, kolego.
Gdzieś tu totem jest.
On jest obok mnie, on, on jest chyba przyjazny, wiesz? On chyba chciał tylko z bota zabić.
Jak przyjazny.
No bo, stary, on mnie mógł zabić.
O kurwa.
On do mnie przyszedł.
Ale on mnie widzi, mnie capnął.
Ale czy czaisz to, że on obok mnie przeszedł, jak ja się leczyłem?
Nie zauważył cię może.
Nie no, on dosłownie obok mnie przeszedł, on mnie widział.
Dobra, na twoją odpowiedzialność.
A tak w ogóle, widzowie, jeśli byście chcieli yy, na przykład serię z jakiegoś horroru typu Resident Evil albo no, grywam ostatnio Layers of Fear prywatnie. Jeśli byście chcieli zobaczyć Layers of Fear na przykład jak drę mordę i moje reakcje nie są zbytnio udawane, to mogę wam oczywiście nagrać, chociaż wiem, że i tak tego mało kto obejrzy. Ale mogę wam nagrać coś, jakbyście chcieli też. Na przykład.
Dobra, spróbuję ten.
No nie wiem, on dosłownie, on nas ma wywalone. No on, no stary, on obok mnie przeszedł, czaisz? On obok mnie trzy razy przeszedł i jak ja naprawiałem gena. On mnie olewa. Nie, może on punkty umiejętności sobie robi, nie wiem, nie mam pojęcia.
No on już zabił gościa jakiegoś.
No on zabił gościa, ale jeden był z botu, no ty masz dwa. No i pa, no on przeszedł obok mnie, no.
Zabił drugiego.
On przeszedł obok mnie, czaisz to?
Aha.
No naprawdę, on, on wie, że ja tu robię gena i on przechodzi, on przechodzi obok mnie. No spieprzyłem gena akurat. Dobra, zaczynam czwarty tłok. Dobra, dwa mnie trafił. Ja go tego... Nie wiem, no... On cię goni?
Nie goni.
Goni cię?
Teraz będzie chyba.
No nie wiem, tylko jest jakiś dziwny. Może on po prostu punkty nabija.
Kur...
Albo jednak nie.
No mnie capnął, kurna, jak ja chciałem się teamować, co za gnój.
Ty, ty, to ja może hacza znajdę.
Ja nie jestem botem, idioto.
No bo to to już załatwi. Może tu hacz będzie jakiś.
No i mi powiesił, kurde, i jestem martwy.
No wiem, może tu hacz jakiś będzie, może ucieknę. Nie wiem, gdzie tu hacze mogą być.
Złożony w ofierze.
Cio? Słyszę. Jest u góry. Szukam hacza. Gdzieś jest. On tu jest! I patrzy na mnie, bo dobrze to wie, że goni mnie! O ja pierdolę, kurwa mać! Ty nie gadaj.
Łap.
Co?
Łap.
What? On mnie widzi, czy on...
Cześć.
Czy... No nie, no, ej, ziomuś. Ziomuś, nie bij. Nie bij. Nie bij. On nie widzi, że on jest miły.
A do ciebie?
<laughs>
A ja próbowałem! Ej, kurde!
Jeżeli pamiętam, jak się dropa item. On mnie chyba prowadzi, czekaj. Patrz, patrz, on mnie prowadzi, patrz, on mnie prowadzi.
Ej, on teraz ci ten zamachał.
<laughs> Okej, on mi pokazuje, patrz, on mi pokazuje drogę. Patrz, patrz to. Patrz. Brat mi drogę pokazuje. Do hacza. Chyba. No i gdzie on jest? To ja zgubiłem go. Gdzie on poszedł prosto? O tu. No.
No widzisz, macha ci nawet.
<laughs> Jezu! I to jest... I powiem tyle. To jest prawdziwy gracz. Takich ludzi się szanuje. Dobra. Dobra widzowie, widzimy się w następ-, przy następnej grze. Yy...
Dobra, wiesz co, bo ja mam teraz zadanie jako killer i ten.
Dobra widzowie. Zróbmy tak, że to jest na razie koniec yy, Dead by Daylight. Będziemy się widzieli w następnych odcinkach. Jeśli wam się to spodobało, to piszcie ewentualnie jakieś porady, co można na przykład dla mnie, do, dla Riza, yy, żebyśmy jakoś lepiej grali, ewentualnie co chcielibyście zobaczyć. Ze mną był dzisiaj Famol
No hej.
i Rizu.
Witam.
A to był Fiflak i widzimy się w następnym odcinku. Yo! E, F dziewięć, tak?